Właśnie Nie z tej ziemi, Nieznany świat. I napisałam do tych redakcji. Wysłałam taki artykuł niemieckiego lekarza Matthiasa Kampa, który ukazał się wówczas w czasopiśmie niemieckim tutaj Lekarz Naturalny, Naturarzt. Przetłumaczyłam ten artykuł i wysłałam do tych czasopism i właśnie Nie z tej ziemi opublikowało ten artykuł. I potem za rok utrzymywałam kontakt z redakcją tego czasopisma i za rok ukazał się drugi artykuł. Był podany telefon kontaktowy i ludzie z Polski zgłaszali się. W ten sposób zaczęły powstawać wspólnoty również w innych miastach i na dzień dzisiejszy mamy tych wspólnot w Polsce chyba 47 i na przestrzeni tych lat wydarzyło się bardzo dużo uzdrowień, najróżniejszych. I to również chorób takich, które dla medycyny akademickiej uważane są za nieuleczalne. I rak, i reumatyzm, twardnienie rozsiane, i no, najróżniejsze, i alergie, najróżniejsze, najróżniejsze uzdrowienia. Potem wiele artykułów ukazało się również w czasopiśmie Nieznany Świat na ten temat i zaczęli trafiać również do koła, były telefony od Polonii w ogóle ze świata. Dosyć dużo ludzi, Polaków na świecie prenumeruje to czasopismo Nieznany Świat. I w ten sposób dowiedzieli się również o tym ludzie właśnie w Ameryce, w Stanach, w Kanadzie, ale były również telefony ze Szwecji, i tutaj z Niemiec, i z Włoch, i nawet z Afryki Południowej, z różnych krajów. W międzyczasie przetłumaczyliśmy oczywiście dużo więcej materiału o Bruno Gröningu, tłumaczymy tak zwane zeszyty szkoleniowe, tłumaczymy książki. Ukazała się również w języku polskim książka Rewolucja w medycynie niemieckiego lekarza, rehabilitacja człowieka niedocenionego, znaczy w tym przypadku chodzi o Bruno Gröninga. I przetłumaczyliśmy również na język polski film dokumentalny o Bruno Gröningu i ten film wyświetlany jest w wielu miastach w Polsce, w Warszawie, chyba leci już piąty rok, to z małymi letnimi przerwami w czasie lata, w zasadzie przez cały czas. I mówię, że to jest rzeczywiście błogosławieństwo, bo to jest tak potężny blok informacji o postaci Bruno Gröninga i jego życiu, która przemawia do ludzi. Są tam również relacje naocznych świadków, którzy przeżyli Bruno Gröninga w latach 50.
Poza tym w ubiegłym roku ten film wziął udział w Festiwalu Filmów Dokumentalnych w Gdańsku, który odbywa się każdego roku i nawet został uhonorowany w ten sposób, że pierwsza część filmu otworzyła ten Festiwal Filmów Dokumentalnych w Gdańsku, a w ostatnim dniu festiwalu odbyła się projekcja całego filmu, który trwa około 5 godzin. Gdańsk jest szczególnym miastem, tam właśnie w Gdańsku Oliwie Bruno Gröning urodził się i spędził swoje dzieciństwo w Oliwie. Potem mieszkał w Gdańsku w różnych miejscach, w sumie w Gdańsku spędził 37 lat swojego życia. Także ten Gdańsk jest dla nas, przyjaciół Bruno Gröninga, rzeczywiście szczególnym, szczególnym miejscem. I odbywają się w Polsce również począwszy już od 1993 roku zjazdy dla przyjaciół. Zaczęliśmy takim ogólnopolskim zjazdem w Warszawie już w 1993 roku i od tego czasu te zjazdy w Polsce odbywają się każdego roku. W 1995 roku przenieśliśmy ten ogólny zjazd do Gdańska właśnie z uwagi na to, że to jest miasto rodzinne Bruno Gröninga, ale odbywają się również różne zjazdy szkoleniowe i teraz nawet już od kilku lat zjazdy regionalne w Polsce. Już mamy właśnie tyle wspólnot, że każdy region, podzieliliśmy Polskę na 4 regiony i w każdym regionie odbywają się też raz w roku zjazdy regionalne dla przyjaciół, bo dużo ludzi trafia do nas, dużo rencistów, też emerytów, bo <laughs> to ma jakieś obciążenia. Przeważnie ludzie w podeszłym wieku, młodzi ludzie najczęściej mają jeszcze zdrowe ciała, a trafiają do nas ludzie często, którzy właśnie starsi, którzy są na emeryturach, którzy nie mają możliwości, czy nawet odwagi nieraz pojechać tak daleko do Gdańska, na przykład z południa Polski, dlatego stworzyliśmy ludziom możliwość bliżej ich miejsca zamieszkania, wzięcia udziału również w zjazdach. Dlatego zorganizowaliśmy również te zjazdy regionalne, żeby każdy mógł wziąć udział w takim zjeździe, bo te zjazdy wzbogacają. Raz, że jest to nastawianie się w takiej, pobieranie tej Bożej siły w dużej grupie ludzi, to wzmacnia przepływ tej siły, a dwa, że wtedy poznajemy siebie i relacjonowane są właśnie uzdrowienia. W prosty sposób przekazywane przez przyjaciół, którzy przeżyli uzdrowienia, czy różne rozpoznania, przekazywane ich doświadczenia życiowe związane z nauką Bruno Gröninga.
Krystyno, dziękuję Pani za rozmowę i Państwu dziękuję za uwagę. Do widzenia.